Jeśli jesteście z Polski i nie macie mniej niż 20 lat, to musicie pamiętać to. Po prostu musicie. O tak, to właśnie ruskie jajeczka. Gierki tego typu były popularne w Polsce w latach 80. Co prawda w 1989 roku miał premierę pierwszy Game Boy oraz Atari Lynx, ale Polacy zaczynali wtedy dopiero cieszyć się obaleniem komunizmu, więc na takie rarytasy wolnego rynku musieliśmy jeszcze chwilę poczekać. Wcześniej gierki takie jak Wilk i Jajka robiła radziecka elektronika i w Polsce pojawiały się przywożone ze Związku Radzieckiego. Były to kompletne i bezwstydne zrzynki z japońskich gier typu Game and Watch firmy Nintendo. Od roku 1980 do 1991 Nintendo wydało ich 60. Różniły się grafiką, niektórymi zasadami, ale wszystkie były dość proste i niesłychanie wciągające. Genialni inżynierowie Związku Radzieckiego zerżnęli po prostu niemiłosiernie pomysł z Nintendo. W przypadku tej konkretnej gry, Wilka zbierającego jajka, inspiracją były gry Nintendo Egg oraz jeszcze wcześniejsza Mickey Mouse. W najwcześniejszej wersji Nintendo wykorzystało postać myszki Mickey, ale ze względów prawnych w niektórych regionach musiało zamienić tę postać na nieznanego wilka. W wersji ze Związku Radzieckiego podmieniono tylko kilka elementów grafiki na te znane z kreskówki Nu pagadi, w której wredny wilk próbował dopaść sympatycznego zająca.
Tak. Ну, заяц! Ну, погоди!
Obecnie w ruskie jajeczka można pograć bez problemu na waszej komórce lub po prostu w przeglądarce internetowej. Ale oczywiście żaden szanujący się gracz pamiętający tamte czasy nie będzie tego robił zbyt długo. Prawdziwymi rarytasami są oryginalne jajeczka, które na aukcjach internetowych potrafią kosztować po kilkaset złotych. Często są one nawet droższe niż japońskie oryginały Nintendo. W tej grze nie ma co prawda multiplayera i nie ma też połączenia z waszym kontem Steam, ale prawdziwy casual gaming w Polsce zaczął się właśnie od tych ruskich jajeczek. Może niekoniecznie różowych, ale dokładnie tych. Dzięki za odwiedziny, obywatele. Jeśli podobał się Wam mój film, zostawcie kciuka w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał, za co bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się, obywatele, do zobaczenia, cześć!